Słuchajcie, wracam i od razu bierzemy na tapet XRP. Wiem, XRP to stablecoin, nic się nie dzieje, ale czy na pewno? Bo ten wzrost o 1% w skali tygodnia to tak naprawdę bardzo dużo wydarzeń w tle. A jeśli lubicie szalone fraktale, to zachowanie ceny przypomina cykl z 2016 roku. Jeśli historia mogłaby się powtórzyć po korekcie, czeka nas gigantyczny rajd, który technicznie, według Fibonacciego, mógłby sięgnąć nawet 27 dolarów na XRP. Wiem, brzmi kosmicznie, ale przy obecnym drukowaniu pieniędzy przez rządy wszystko jest możliwe, dlatego przejdźmy do newsów. I od razu zachęcam Was do lajkowania i komentowania. Zacznijmy od czegoś dosyć abstrakcyjnego, co rozgrzało Twittera. Kojarzycie Young Hoon Kima? To jest gość o najwyższym IQ na świecie, 276. I do tej pory był znany jako absolutny maksymalista bitcoina, wieszcząc jego supercykl, a wszystkie zyski z bitcoina miał wydać na kościoły, by szerzyć wiarę w Jezusa. I właśnie ten facet nagle w piątek pisze krótko: od teraz kupuję XRP. Dlaczego to jest ważne? Bo to nie jest typowy naganiacz. Kim do tej pory pisał o pieniądzach Boga w kontekście bitcoina, a teraz nagle robi zwrot w stronę XRP, twierdząc, że zobaczymy nowe ATH jeszcze wchodząc w nowy rok. Kto wie, kiedy najmądrzejszy człowiek świata zaczyna akumulację przy cenie 2 dolarów, to może być jednak jakiś dla nas mały sygnał. Czy geniusz widzi coś, czego my nie widzimy? Ale to, co widzimy, mimo tego, że nie mamy tak wysokiego IQ, to jest to, co robi smart money, czyli kapitał instytucjonalny. I tutaj liczby nie kłamią. Mamy serię 19 dni z rzędu, kiedy do funduszy ETF na XRP napływa kapitał netto. W ostatni piątek wpłynęło kolejne 20 milionów i teraz już mamy ponad miliard dolarów. I w tym samym czasie prezes Ripple, czyli Brad Garlinghouse, zauważa, że ETF na XRP jest najszybszym funduszem krypto, który dobił do miliarda dolarów w USA. I analitycy mówią wprost, Wall Street nie przestało kupować. To wygląda na naprawdę klasyczną akumulację przed zmianą narracji. Co więcej, Ripple może wreszcie pochwalić się, że dostali upragnioną zgodę na licencję bankową, czyli instytucje układają klocki, podczas gdy ulica oczywiście panikuje. No i właśnie, a propos narracji, mamy newsa prosto z konferencji Solana Breakpoint w Abu Dhabi, gdzie oficjalnie potwierdzili, że XRP wchodzi na Solanę. Co to oznacza? To znaczy, że we współpracy z Hex Trust oraz Layer Zero będziemy mieć Wrapped XRP na Solanie. Czyli XRP przestaje być tylko walutą do przelewów bankowych i wchodzi w świat DeFi, czyli po prostu zdecentralizowanych finansów. I do tego na jednym z najszybszych blockchainów, czyli na Solanie, której płynność może zacząć przepływać do XRP i odwrotnie. Pytanie, czy to może wreszcie wypchnąć cenę w kierunku 2, 3, 4 dolarów?
Bo patrząc na wykresy, no dzieje się magia, powiedzmy, <laughs> albo może bardziej czarna magia, bo tak naprawdę ciężko jest to wytłumaczyć. XRP walczy wciąż o utrzymanie poziomu 2 dolarów. Ale uwaga, mamy naprawdę rzadką anomalię, bo stopa finansowania na kontraktach terminowych spadła o 20%. Oznacza to w praktyce, że na rynku jest mnóstwo krótkich pozycji, a niedźwiedzie płacą bykom za utrzymanie pozycji. Czyli ekstremalnie rzadki sygnał, który historycznie poprzedzał gwałtowne odbicie, oczywiście w górę, czyli short squeeze. A gdzie celujemy? Jeżeli chodzi o kluczowy poziom do przebicia, to będzie 2,30. Jeśli to pęknie, mamy drogę na 2,55. I co do zasady mechanizm jest prosty jak zawsze. Najpierw rosną giganci jak Bitcoin, potem XRP, potem inwestorzy detaliczni szukają kolejnego złotego strzału z oczekiwaniem na większy wzrost. No i jak zawsze kapitał rotuje do mniejszych projektów, często o charakterze memicznym, hybrydowym. I nieważne, jaki jest sentyment, zawsze trendują memcoiny. Pamiętacie sukces Pepe? Teraz na radarach pojawiają się projekty, które próbują powtórzyć ten sukces, bo Pepe już prawdopodobnie nie zrobi razy 5 czy razy 10. Ale może to się wydarzyć na tokenie PepeNode. To jest projekt, który łączy viralowość mema z kopaniem krypto w przeglądarce. Bardzo ciekawy koncept gamingowy, miningowy, czy po prostu spekulacyjny pod wzrost po premierze. I nie potrzebujecie drogich koparek, gracie w przeglądarce, kupujecie sobie wirtualne nody i budujecie swoją kopalnię krypto. Najlepsi dostają po prostu airdropy. Przy czym ten projekt jest o tyle wyjątkowy, że system spalania sprawia, że jest po prostu deflacyjny ten token, więc jeżeli chcielibyście go sprawdzić, to zostały 24 dni do premiery. Więc jeżeli chcecie sprawdzić ten projekt, linka znajdziecie w opisie filmu, możecie zobaczyć, kto go poleca, z czym to się je, jaka jest mapa drogowa. Aktualnie token kosztuje 0,001192 dolara. No i oczywiście im wcześniej, tym większe ryzyko, ale też potencjalnie większy wzrost po premierze. Więc sprawdźcie ich witrynę w opisie i dajcie znać, co myślicie, bo system spalania jest obiecujący. A z mojej strony podsumowując, najinteligentniejszy człowiek świata kupuje XRP. Także dajcie znać, jak wy to oceniacie, czy też kupujecie XRP. No i pamiętajcie, że to nie jest porada finansowa, ale rynek lubi cierpliwych, dlatego ja cierpliwie czekam na wasze łapki w górę i do usłyszenia.